O, frisbee będę rzucał do plaży, żeby mi znowu nie wpadło do wody. Ej, a, a kto chce ze mną pograć w frisbee?
Dawaj tu.
Tak, chce ze mną pograć? A, ale my idziemy przecież na plażę.
No.
To dlaczego w spodniach?
Dawaj.
Co? A, a spodnie, a spodnie się będziemy? A
Zima.
Moi drodzy, jesteśmy w Kołobrzegu nad morzem. Stwierdziliśmy, że na tydzień pojedziemy sobie nad morze i coś pozwiedzamy, gdzieś pójdziemy na basen. W hotelu również mamy basen i restaurację oraz mini salę zabaw. A mamy bardzo blisko morze, więc za chwilę tam pójdziemy.
Hej, jesteśmy już nad morzem.
Hejka, już właśnie zaraz wychodzimy. My tam w tamtym kierunku jest morze, wystarczy tylko przejść przez ten lasek.
No, dokładnie.
Więc zobaczycie jak...
O, o, nagraj! Co tam, Ewa?
Mewa, no. Idziemy tutaj. No i słuchajcie, tutaj mamy apartament. W pierwszej linii praktycznie od morza. Tu już jest lasek. A tu mamy już dojście do plaży. No i zobaczcie, tak blisko są apartamenty właśnie. Praktycznie zaraz z brzegu. Tu w nocy nawet ładnie oświetlone jest, bo widziałem, te lampy świecą nawet wieczorem.
Po co wzięłaś tą czapkę? Ja mam taką samą ładną. Bo ja ją kocham.
Ale większość ludzi idzie tam w prawo, tamtędy widziałem.
Nieładnie, bo oni tu świecą i to brzydko wygląda.
Nie wiem.
To musi być ładnie latem, jak te liście, to wszystko tak. To musi być ładnie. Urok.
Ej, tu można iść na grzyby. Że też zakrętko?
Nie.
No ja mu mówiłam.
To wtedy, to wtedy nasze pieniążki za te czapki, co żeśmy dali, trafiają do Wielkiej Orkiestry.
Gdzie, gdzie teraz idziemy?
Dla chorych dzieci.
Nad morze.
W którą stronę?
Tutaj.
Tutaj idziemy. Prosto? No, ale tam jakiś pies.
Prosto idziemy, nie w lewo.
Tak, ten prosto. No.
To taki ala jakiś kemping czy ośrodek.
Ja, bo jakieś to są pewne wody.
Tak?
Jakieś tu chyba
<clears throat> Na lewo idźcie, bo idziecie po ścieżce rowerowej.
Ale ile tu drzew pozwalamy przez dziurkę, to
Tu mamy bunkier.
A jak się tam wchodzi? Chodź,
A co tam na
Tam,
zajrzymy.
wierzchu takie jest?
tam się wchodziło od, od dołu.
Nie, nie idźcie!
Nie idźcie tam, wracaj. Wracaj, wracaj, wracaj.
Ja chcę.
No i tutaj, słuchajcie, mamy już wejście.
Wejście numer dwadzieścia pięć.
Wejście numer dwadzieścia pięć. To jakby ktoś chciał, są koordynaty, szerokość, długość geograficzna. Także idziemy, zobaczymy, jakie tu jest zejście. Dzisiaj taka pogoda nie za bardzo. Mgliście jest, widoczność taka.
Wczoraj było ładnie.
No.
Ej, a pójdziemy dzisiaj.
Gdzie chcesz iść, myszko?
Będziemy sobie brzegiem iść spacerować w stronę tam. Nie podchodźcie do wody! No zobaczcie, tak mgliście dzisiaj jest. Bardzo, bardzo mglisto.
Ale ciepło.
Ale ciepło, o dziwo wiatr jest, ale też nie jest taki aż super mocny. No i to jedziemy, będziemy sobie teraz w stronę latarni morskiej w Kołobrzegu iść, w stronę portu tutaj brzegiem. Także dzieciaki już szukają muszelek.
Ściągnąć rękawiczki.
O, popatrzcie jeszcze tutaj na morze. Dzisiaj takie trochę wzburzone.
Nie podchodźcie do wody.
Misiu, patrz.
No Natala, pokaż, co tam znalazłaś.
Słyszałeś?
Znalazłam kraba.
Krabika, patrzcie, jaki krabik. Taki malutki.
Niestety nie, niestety nie żyje.
Pokaż. Pokaż.
Nie żyje, ale krabik.
Pokaż się.
Pokaż mu.
Bruno, patrz.
A Bruno ma kawałek muszeleczki. Ale Natala ma krabika.
Patrz. Uj. Czy to jest bursztyn? Oj, taki? Taki? He? Taki?
Nie.
A.
Chcecie suchego gofra?
Na razie nie, nie będą łykać powietrza zimnego. Na gofry pójdziemy gdzieś usiąść czy co.
Dwa wino. To dla nas.
Można iść na plażę.
Tala, tobie tato kupi taki samochód i będzie jeździć sprzedawać. Tata ci to ma nagrać?
Powiedz cześć.
Obróćcie się.
<laughs> Nagram was.
Ja nic nie mówię.
A nie musisz. Dobra, idziemy dalej.
Drugi dzień. Drugi? Trzeci. Trzeci.
No, pierwszy to przyjazd, to już się nie liczy.
Pierwszy przyjazd. Drugi prawdziwy taki, gdzie coś można pochodzić. Teraz idziemy na molo w Kołobrzegu.
Molo.
Molo otwarte. W sezonie tylko bilety pobierają. W sezonie jest zamknięte, są barierki i kasują. Tak jak wtedy co byliśmy.
Tak, tak.
Chodźcie.
Bruno, patrz, to tam byliśmy po lewej stronie za kamieniami. Widzisz, tam gdzie są te wieże?
No, a dlaczego to są
No bo tu jak jest lato, to za wejście na molo się płaci, tak jak w Sopocie. Dzisiaj jest lepsza widoczność i nie ma bryzy takiej.
No tutaj jest ta plaża trochę szersza, no.
Tu jest szersza. Z tej strony.
No tu jest szerzej. W tej wschodniej części. Nie wiem, czy dobry pomysł, żeby tu iść, bo tu będzie wiało.
No, dojdziemy do tych, co nie wolno skakać i wrócimy.
No tam pójdziemy w tamtą stronę, tam są restauracje.
Patrzcie, pies!
Nie można by powiedzieć pana.
Tam latarnia morska w Kołobrzegu. No my wracamy, bo strasznie wieje. Zimno i wieje.
Zima. Ja wiedziałam, że tak będzie.
Bruno, czekaj.
To się nie da.
Rączkę Michała.
Są duże fale.
Duże fale? Aż takie duże nie są dzisiaj.
A wiesz, teraz tutaj sztorm? Tak? Na morzu? Ale wiesz, co to jest sztorm na morzu? E, Tatusie, twoja ciocia jest y, youtuberką, a nawet nie wie, że jest sztorm na morzu.
No, bo nie wiem, że to ta woda tutaj zaczyna tego pływać, takie duże fale.
Sztorm jak jest, jak są duże fale, tam jest ileś w skali Beauforta. Ja nie wiem, od ilu się zaczyna sztorm, od sześciu, od siedmiu w skali.
Zabiera plażę.
Ale jakoś te...
A wiesz, że y, babcia jak była nad morzem, to morze było zamarznięte?
Wow.
Co? Gdzie jest latarnia morska?
Jeszcze troszeczkę w lewo.
No to tata to nam zrobi zdjęcie. No rób szybko.
A teraz koncert. Koncert mew. Latają nad nami. Jak dużo!
Stań, tata nam zrobi zdjęcie. Tak, wystarczy. Chodźcie ładnie, stańcie.
Dalej? Tak.
Tato, nagrywasz?
Tato, pójdziemy do niebieskiego statku.
No, a co chcesz powiedzieć?
Jest mi zimno.
<laughs>
Tato, tato, pójdzie, tato, a pójdziemy na ten niebieski statek.
A ty, a ty co chcesz powiedzieć? No nie, bo jest bardzo zimno.
No chodź! Pięć minut to się da przejechać, co?
Pole, polecamy, polecamy ferie nad morzem.
Idź powiedzieć mu, że
Jest bardzo zimno. <laughs> Dobra, idziemy.
Stańcie, zrobię wam zdjęcie ja. Stańcie tu. No. Raz, misiek.
Wyglądam jak bałwan.
Podejdź do nich, a nie raz, dwa, trzy.
Gdzie jesteśmy? W restauracji. Jak, jak się nazywa?
Nie wiem.
Polskie Jadło. Polskie Jadło. Pokażemy schabowego. Schabowy olbrzymi. Co nie, Natalka? Porcje bardzo duże. Dwa zestawy ze schabowym i pierogi ruskie plus tymbark osiemdziesiąt złotych.
Grochowe mi nie... O Jezu, jakie statki. Pierwszy raz na oczy widzę statek.
No widzisz? Nie, nie podchodź tylko tam za blisko. Kasia, trzymaj go za rączkę.
Hej, Bruno, rączkę.
Jakie żaglówki. I jesteśmy dzisiaj w porcie. Dzisiaj wycieczka do portu.
Znalazłem, ktoś zostawił.
Co zostawił?
Bilecik wyrzuć do kosza mi się.
Bilet. Patrzcie, jakie żaglowe duże.
Przynajmniej e, te, tam do statku.
Ale ile tutaj The Wind ma, jest stateczek The Wind. Duży przedział.
Ja bym nie chciał wpaść do wody tak.
Natala, od, odsuń się od, od brzegu.
Kaczuszki! Kaczuszki! Kaczuszki tam pływają!
Tu nie wolno do tej krawędzi ci podchodzić. Tu możesz tylko z prawej, dobrze?
Tam kaczuszki płyną. Inna inaczna, inna inaczna. A jak oni wchodzą do statku?
O, no, taką rampę mają. Yy, wyciągają taką rampę i tą rampą wchodzą.
To jest otwarte drzwi, to może ktoś być.
To jest.
A to kuter, patrzcie, rybacki. On ma takie, te kije, to takie kotwice, oni tym ściągają y, sieci.
Je?
Potem jak zarzutu, bo tu są sieci w tych workach i rybki łowią.
Nie podchodź tala blisko.
Takie sieci spuszczane są do morza. W to się rybki zaplątują, wpływają i oni wyciągają. A te bojki, to co widzisz, to są boje do oznaczania, gdzie są po prostu, gdzie są wrzucone sieci, żeby inne statki uważały.
Żeby tam nie wpadły.
No.
Tu jakie też u góry stoją na takich tych.
O, można tam wejść?
Wkurzają mnie te torby.
A co to za maszyna tamta czerwona?
Maszyna?
Mhm.
A to taki dźwig do wyciągania e, statków, no.
Statku? To chyba e, naprawiają statki. O!
Pierwszy raz można dotknąć w życiu statku.
Bo tu
Statek.
nie wchodź, bo tu ktoś...
Czyszczą, malują, poprawiają, bo tu są takie specjalne.
Jak oni w ogóle te statki montują na to takie?
Dźwigi przerywają przenoszą specjalny dźwig, podnosi sobie, podnosi do góry na pasach, a później przyjeżdża dźwig H B S-em i
Co tak śmierdzi? Co tak śmierdzi, tata?
Co śmierdzi?
podnosi i postawia.
Rybami jakimiś takimi.
Uuu.
Albo nie, to pan tam szlifuje może temu, nie wiem.
I co jak polerują, jak malują, żeby było ładne, robią relaks.
Super.
O, tu jest... Tu jest statek Natala tego, służb ratownictwa morskiego. On często występuje w tym, w T V N-ie i ten. Widzisz, to taki statek, co inne ratuje, jak się wy, wywróci inny statek, to on, to on, no, to on wypływa i ratuje, ratuje innych.
Coś do wody?
To jest służb ratownictwa.
A dlaczego?
Takie jak pogotowie, tylko na morzu.
A jak ktoś wpadnie do wody?
No to oni, oni dostają zgłoszenie i wypływają, jakby się statek gdzieś tonął, czy...
Nie, jak, jak człowiek e, spadł do wody.
A to też, też, czasem też. Ale bardziej, bardziej dotyczy jednostek innych pływających.
Na przykład jakieś małe kajaki. To to jak się ktoś e, przewróci.
No.
A ja, a ja nie mogę tak blisko.
Chodźcie, no dobra, idziemy w tamtą stronę teraz. No, Saru, na tle Saru, ale nie podchodźcie za blisko.
Ale śmierdzi rybami. Nie.
Się rybami.
Oni się cieszą, że nie ma zimy, że mogą robić.
Daj rączkę szybko powąchać.
Idź powąchaj, jak sieci śmierdzą.
Ej. Ty idź powąchaj.
O, bo <clears throat> chciałeś koło, bierz.
Tak!
Będziesz miał czym pływać.
<laughs> I tam jest jeszcze koło na statku.
Tu jest taki nowocześniejszy ten po prawej. Ten, no ten o tutaj.
Który?
Kołobrzeg, to nie?
Nie.
A w stronie morskiej tu piszę na stole.
Mm.
Um, koło, to nie? Koło, nie? Koło brzegu.
Ej, mamo, jakby to się ściągnęło, to by było koło do pływania.
Mhm.
A dlaczego to ma koła, ten statek?
Możemy iść teraz sobie tutaj w tą, a potem tam dookoła.
No i co?
A co to jakaś wystawa, co powyciągane z wody było?
No, chyba.
Pokaż, pokaż.
Co to jest?
Chodź, idziemy.
Czy co?
Jest stare.
Nie, to nie z wody, to chodzi o pewnie o odnalezione tutaj jakieś te, jak kopali, co znaleźli. Widzisz, jakiś ba tu bagnet jest. Tu o, jest bagnet.
Tu jakieś talerze.
Tam talerze, pobita ceramika.
To nie opisane?
Grzebień!
No, grzebień nawet. I hełm, popatrz, hełm jest kawałek zardzewiały.
No też pili, widzicie butelkę?
To. Nie. A gdzie wyjdziecie?
Tu jest nawet pizzeria, pizza, restaurant, marina.
A co to jest? To o, co to jest ta brama?
A to jest taki fort.
To pójdziemy tam?
No zobaczymy, możemy zobaczyć, co tam jest.
Tak!
Reduta Morast pisze, możemy przeczytać tutaj.
Chodźcie!
To może wejść?
Tam, tam można przeczytać, tak.
Co? <laughs> No.
O ile tutaj
Reduta bagienna. Zbudowano ją w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt do siedemdziesiąt cztery na północnym cyplu Wyspy Solnej.
Głowa! Nie tak stać cała. Nie wypadł.
W murze roz-, rozmieszczone zostały otwory strzelnicze do broni strzeleckiej, dwa otwory do dział. Wzmocniona żelaznymi okuciami. No.
Co to jest?
No chodźcie, idziemy zobaczyć. No taka reduta obronna. Widzisz, obiekt zabytkowy ma tabliczkę, nawet podnoszone miała bramę. <laughs> Tu pewnie była woda kiedyś. To było normalnie, ona była odcięta dookoła, tu było odcięte, tu, tu, tu się podnosiło i zamykało, nikt nie mógł wejść
zamykało się bramę.
To te drzwi.
do środka.
Tu się da wejść?
To jakiś grill zrobili wiatr.
Tu się da wejść?
No latem to tu wszystko pewnie tętni, dużo ludzi tu odwiedza to miejsce.
A tu, a tu się da wejść do środka.
Idziemy zobaczyć na wały.
Ale biblioteka.
No takie wały widzicie? O, tu armaty na tych, to usypane jest z, z ziemi. To wały takie były i tu na górze armaty ustawiali. I jakby jakiś, jakbyś jakiś obcy statek do portu wpłynął, to mogli strzelać. O, ile drzewa w porcie. Do, do załadunku.
Ja.
Tam jest, Natalko, port towarowy. Tam statki załadowują. A tu jest ten drugi statek, co pływa w sezonie chyba. Tamten taki. Widzisz ten czerwony? No, tam są da- dawne spichlerze, te dwa. Tutaj w oddali pokażę. Tu, tu mamy spichlerze stare. Zbożowe czy magazyny.
To, a tam są takie. Co to tam są?
No,
Co to tam są?
no one też siedzą tam na drzewie, takie wielkie ptaki. Piotrek, zobacz, to jakieś kaczki takie, czy co to?
A nie, nie wiem, co to jest, <laughs> powiem ci.
Patrz, dzwonię.
Widzę, że duże.
Grzesia, na...
Jest karta, to.
Chodźcie. No i tu byli żołnierze. Niedużo, może kilku. Tam mieszkali, gdzie te kominy, jak w razie czego, jakby coś się działo, no to
A czemu oni to obronili?
<clears throat> no wiesz, zawsze szkód by narobili, jakby jakiś statek wpływał, jakby z działa uderzyli, strzelili, no to y, mogliby ten zniszczyć.
No, stateczków widzicie różnych, dużych. Tam jest taki duży, patrzcie, koł sześć, jaki kuter duży. Widzicie tam z tyłu?
Gdzie?
No, o tam taki żółty, pomarańczowy. Widzisz go?
Gdzie?
No pomarańczowy. Z przodu.
Pomarańczowy.
Tam, tutaj.
Gdzie? Kopary!
O sto dwadzieścia trzy.
Widzę.
No dobra, tu możemy zejść. Pomału tylko, bo tu stromo. Uważaj.
A ja wziąłem ze sobą gumy. Niebieskie. A co to jest? Zobaczę przez okno. Mogę zobaczyć, co tam jest przy szybę?
<laughs> Zaraz ciebie podniosę. Restauracja.
Pokaż.
Widzicie, jakie otwory strzelnicze były? Do strzelania?
Pokaż. Ja chcę. Nie widzę.
Teraz idziemy na targ rybny. O, czuć ryby. No to teraz wiem, że jestem nad morzem.
Uj.
Nie lubisz grubych rybki?
A ja lubię rzeczy
O, jak pachnie makrelą. Mm.
Tata jest twój ulubiony.
Muszą świeże wędzić.
Tata, tata, ty nawet nie umiesz takiej.
Uważajcie, Amku. Tata, idź zrobić ci zdjęcie, tata jest rybakiem.
Nie, nie chcę. Nie chcę.
Złap mu za sieć. Rozwiń sieć z drugiej strony i trzymaj z nim.
Dawaj.
Ja ci zrobię fotę.
Sama bokiem stań.
Stań. <laughs> A żeś wymyśliła.